Siemaneczko. Z tej strony, tak jak widzicie, jestem już tutaj u siebie na rżysku. E, parę dni temu słoma miała być zebrana przez prasę, ale chłopaszek się nie odezwał. Więc, e, więc co, ja tutaj e, ściąłem to rozdrabniaczem, rozciągnąłem to w poprzek. Ładnie to rozdrabniacz porozrzuca, tak jak widzicie, jest tutaj równiutko. A teraz e, co? Nie będę e, póki co nawoził. Wlatuje mocznik. E, na razie dałem dwadzieścia pięć kilo na czterysta litrów. I miałem jeszcze humus. Tak jak widzicie, beczka, beczka, ręce upieprzona. Humus mam. Czekajcie, bo miałem opakowanie. Iberhumus P S dziewięćdziesiąt Ultra. Mm. Tu jest ważne, wiecie co, to jest pięć kilo, ja tu miałem jakieś trzy kilo. Zawartość humusów całkowitych osiemdziesiąt pięć procent, więc w miarę wysoko. Kiedyś pryskałem w sadzie tym cudem, belką herbicydą, a to dużo pieprzenia jest. I to tak leżało, więc stwierdziłem, że teraz będzie najlepsza okazja to wypryskać. Pozbędę się opakowania. Jak to się mówi, nie będzie mi tam gdzieś leżało. A tutaj może coś to pomoże. No widać, że to jest taki, wiecie, węgiel, bo jak nasypałem do sita, to się normalnie takie bryłki porobiły od wody. Także cieszę się, bo bez namaczania dało się to w miarę rozpuścić. <clears throat> A, no i nie powiedziałem wam też. Jak widzicie, beczka zmieniła kolor. <laughs> Nie, wiecie co, wkurwiłem się i kupiłem nową beczkę. Eee, tamta jednak była już tak stara, że, że wystarczyło gdzieś tam mocniej ją złapać i, i zaczęła trzeszczeć. Zrobiła się krucha, tak? To, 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 to polielty, P, poli, polietylen chyba, tak? Eee, w sklepie taka beczka dziewięćset osiemdziesiąt, tysiąc sto złotych. Ja znalazłem na necie taką firmę Wiprol w Piastowie pod Warszawą. E, tam u nich taka beczka bodajże sześćset, sześćset parę złotych, czterysta litrowa.
Więc no parę setek zostało w kieszeni, wystarczyło, że podjechałem, normalnie weszło mi do auta. Bardzo sympatyczny pan, naprawdę polecam. Jak ktoś ma e, problem z beczką, potrzebuje nowej beczki, to e, podam namiar do, do tego sklepu. Nie mam z nimi żadnej współpracy podpisanej, bo jestem za cienki, ale, ale naprawdę mają duży wybór beczek, zresztą mają stronę, mają stronę, więc, więc śmiało możecie tam sobie do nich zajrzeć. Mają do opryskiwaczy polowych, do sadowniczych. Jest duży wybór, możecie też z tego, co pan mi powiedział, zamówić sobie w kolorze, w jakim tylko chcecie, tylko troszeczkę trzeba dłużej poczekać. I co? W sumie tyle, tak? Dobra, ja się biorę za e, dalsze pryskanie, bo jeszcze troszeczkę czasu mi tutaj zejdzie. Do zobaczyska później. Zobaczcie, jakie brązowe złoto leci. Od razu słoma się też barwi na brązowo. Prawie wygląda, jakby się już rozkładało. No zobaczymy, czy coś to pomoże. Jakiś tam minimalny sposób, może, może. No, końcóweczka chyba już. No i dobrze. Będzie z głowy. No jak można zobaczyć, o, proszę bardzo. Łapa czarna. No muszę pasek zapiąć, bo jeszcze nie zapiąłem, ale to tam pikuj, zobacz, jakie to wszystko upieprzone jest. Ciągnik. Będzie sporo mycia. No proszę bardzo. Zajebiście. Dobra, ja się pakuję, bo jest godzina dziewiętnasta. Z dziesięć minut będę jechał i z godzinę będę mył wszystko. Dobra, na razie, ho, cześć.